Robert Lewandowski przyćmił, zdominował Bayern Monachium w nieprawdopodobny sposób. Bild mówił, że gdyby nie Robert Lewandowski, to Bayern Monachium znajdowałby się na 12. miejscu w Bundeslidze. Nieprawdopodobna sytuacja. Robert Lewandowski jak taka lokomotywa ciągnie praktycznie cały Bayern Monachium. Wyobrażacie sobie, bez Roberta Lewandowskiego praktycznie Bayern by znajdował się na 12. miejscu w Bundeslidze. No właśnie, dzisiaj dyskusja na ten temat, czy to Robert Lewandowski ciągnie Bayern Monachium, czy Bayern Monachium pociągnęło tak naprawdę Roberta Lewandowskiego w tej karierze do góry. No ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu jestem bardzo ciekawy waszej opinii, żebyście napisali w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, szokująca teza Bilda. Bild, niemiecka gazeta, która bardzo blisko związana jest praktycznie z Bayernem Monachium. Często oni takie przedstawiają zakulisowe informacje, co się dzieje na treningu, to już praktycznie za 2 godziny jest na stronie Bilda. <laughs> No, niektórzy mówią, że oni mają jakieś kreta tam, tak? Jakieś mają trzecie oko w szatni, czy gdzieś na boiskach treningowych. Natomiast Bild napisał takie informacje, że gdyby nie Robert Lewandowski, to praktycznie Bayern Monachium znajdowałby się na 12. miejscu w tabeli. Absolutnie szok, tak? Bo przecież Bayern Monachium ma być na miejscu pierwszym, ewentualnie ma walczyć tutaj z Borussią Dortmund, więc tu jest absolutnie pewnik pierwsze albo drugie miejsce, nie ma innej opcji. Tu się okazało, że Robert Lewandowski, bo tu oczywiście policzono bramki zdobyte przez Roberta Lewandowskiego, tak? To nie jest przypadkowe miejsce, bo dlaczego 12, a nie na przykład tutaj 10 czy 8? Obliczono wkład, tak, Roberta Lewandowskiego w Bayern Monachium, pozostałych zawodników, jak oni zdobywają gole. No i gdyby nie Robert, to Bayern praktycznie znajdowałby się na 12 miejscu. To jest kuriozalna troszeczkę sytuacja, bo zawsze się mówi tak, żaden piłkarz nie będzie ponad klubem, to klub jest najważniejszy. No, <laughs> chyba nie do końca, tak? Nie do końca tak można powiedzieć o Robercie Lewandowskim w Bayernie Monachium, nie do końca można tak powiedzieć o Messim w Barcelonie, czy o Cristiano Ronaldo, może teraz w Juventusie nie, ale wcześniej w Realu Madryt, tak? Natomiast rzeczywiście tutaj ta statystyka jest przerażająca, tak? Przerażająca, znaczy z jednej strony ona jest fascynująca dla nas, dla Polaków, tak? No bo to pokazuje potęgę Polaka, który absolutnie tak idzie do przodu, zdobywa gole, kolejne rekordy. Natomiast z drugiej strony jest ona przerażająca, jeśli chodzi właśnie o Bayern Monachium, tak? Że Bayern Monachium jest praktycznie tak bezradny bez Roberta Lewandowskiego. I teraz tak, pojawia się na przykład koncepcja tej operacji, tego zabiegu pachwiny, gdzie ma to być siatka metalowa przyklejana czy wszczepiana pod skórę dla Roberta Lewandowskiego i wszyscy mówią, Jezu, tylko żeby nie poszedł czasem Robert Lewandowski, albo nie przedłużyło mu się ten zabieg, rehabilitacja, bo co zrobi Bayern Monachium?
Ja muszę powiedzieć, że no, obserwuję karierę Roberta Lewandowskiego, oglądam praktycznie wszystkie mecze tutaj Bayernu Monachium, także pozostałe mecze Bundesligi, oczywiście jeśli mam możliwość, tak, no bo nie jest człowiek też w stanie wszystkie mecze oglądać, natomiast Bayern absolutnie wszystkie mecze oglądam i występy Roberta Lewandowskiego i muszę powiedzieć, że w Bayernie nie ma drugiego takiego napastnika, są pomocnicy o charakterze napastników i byłby problem wielki dla Bayernu Monachium w momencie, kiedy by rzeczywiście zabrakło Roberta Lewandowskiego. To nie oznacza, że Bayern Monachium byłby bez tak naprawdę goli, tak, no bo Gnabry czy Kingsley Coman to są zawodnicy, którzy potrafią zdobyć bramkę, Miller tak samo, natomiast byłby to duży problem tak naprawdę dla Roberta Lewandowskiego, tak, bez gola praktycznie tutaj Bayern by pozostawał w poszczególnych meczach. Przede wszystkim Robert Lewandowski ma powtarzalność, a więc zdobywa te gole co mecz, tak, zdobywam te gole co mecz, tutaj strzela gole i to jest bardzo ważne dla Bayernu Monachium i też dla samego Roberta Lewandowskiego. Także trwały też takie dyskusje, tak, czy Robert Lewandowski powinien 15 milionów euro zarabiać, czy 20 milionów euro na rok. No, <laughs> chyba jest bezcenny, tak, dla Bayernu Monachium. Jak ja bym był włodarzem, czy we władzach Bayernu Monachium, to raczej bym nawet mu te 25 albo nawet 30 zapłacił, bo naprawdę tylko Robert nie odchodź, <laughs> nie odchodź, bo będzie źle, będzie źle dla Bayernu Monachium. Jak Robert odejdzie, to naprawdę będzie źle, albo bardzo źle nawet dla Bayernu Monachium. Jeżeli teraz Bayern Monachium celuje w to, żeby zdobyć Ligę Mistrzów czy wysoko zajść, no to w momencie, gdyby odszedł, to byłaby tragedia. Także Robert Lewandowski absolutnie jest kluczowym zawodnikiem dla Bayernu Monachium. Wydaje mi się, że Robert Lewandowski jest oczywiście poza Bayernem Monachium, on świdruje swoje rekordy. Oczywiście gra dla Bayernu Monachium, ale rozgrywa najważniejszą mecz w swoim życiu, w swojej głowie, tak? Żeby strzelać co mecz praktycznie bramkę, to jest niesłychanie ciężkie i trudne, ale rzeczywiście Robertowi to się udaje. Rzeczywiście Robert Lewandowski zdobywa gole co mecz. No to jest profesor, no brakuje już określeń pozytywnych, jakichś przymiotów, które, no cechy boskości już trzeba było nadać Robertowi. Pamiętam takie wypowiedź, mówił o tym tutaj jeden z dziennikarzy, że Robert Lewandowski powinien mieć już pomnik przed Bayernem Monachium, tak? Powinien stać pomnik Roberta Lewandowskiego przed stadionem właśnie Bayernu Monachium. No wydaje mi się, że może za życia to, znaczy za życia to nastąpi, ale może teraz jeszcze gra to za wcześnie, tak? Bo to mogłoby demotywacyjnie wpływać, tak? Natomiast rzeczywiście prędzej czy później pewnie powstanie pomnik Roberta Lewandowskiego przed Allianz Arena. Także no, pamiętajmy też, że 12. miejsce, no to była absolutnie porażka, tak, dla Bayernu Monachium. Chociaż ta świetna skuteczność Roberta Lewandowskiego też wynika, czy wynikała z dobrej gry całego zespołu. Bo zobaczmy, Robert Lewandowski w reprezentacji kompletnie się nie spisuje, zdobywa te gole, ale nie ma takich statystyk jak w Bayernie Monachium, jednak jakość tych poszczególnych zawodników, chociażby tutaj Franka Ribéry, który już nie gra w Bayernie Monachium, ona ma duży wpływ na Roberta Lewandowskiego i Robert Lewandowski naprawdę się prezentuje z dobrej strony.
Także według mnie tutaj też są potrzebni zawodnicy, którzy dogrywają piłkę do Roberta Lewandowskiego i wpływają na jego jakość, tak, rzeczywiście na jego tutaj, na jego świetną grę. Dogrywają mu te piłki, po których Robert Lewandowski zdobywa właśnie gole, tak, asystują. No i ale trzeba powiedzieć, że no, takie zestawienie to chyba to jest chyba taki artykuł jakby na korzyść Roberta Lewandowskiego, który Robert Lewandowski może wziąć taką gazetę i później w ewentualnych negocjacjach z Bayernem Monachium powiedzieć, no jak nie chcecie się zgodzić na podwyżkę, skoro ja tutaj gwarantuję wam praktycznie pierwsze miejsce w lidze, a gdyby nie, to byście byli na 12 miejscu, no to poproszę 4-5 milionów euro więcej za sezon, tak? <laughs> No, ale tutaj no, Robert Lewandowski to nie tylko kwestia finansowa, bo też mówił o tym, żeby nastąpiły wzmocnienia jakościowe piłkarzy, tak? W Bayernie Monachium. Nie do końca Coutinho wypalił ten pomysł, projekt z Coutinho, żeby ściągnąć go do Bayernu Monachium. Przynajmniej na razie się Coutinho nie broni, tak? Nie gra jakichś fenomenalnych meczów. No ale zobaczymy, tak? Coutinho ma jeszcze czas, on jest takim zawodnikiem, który potrzebuje więcej czasu. Szkoda, że Robert Lewandowski aż tylu bramek nie zdobywa w reprezentacji Polski, bo to byłoby genialne praktycznie, tak? Jeśli chodzi o polską kadrę, jeśli chodzi o polską reprezentację, wtedy tych goli naprawdę byłoby mnóstwo, tak? Mnóstwo praktycznie w tej reprezentacji. Gdyby chociaż miał właśnie Comana, czy Alabę, czy Franka Ribery w reprezentacji, na pewno tych goli miałby zdecydowanie więcej. A tak jedynym takim zawodnikiem, który dogrywa te piłki, to jest Grosicki w tej reprezentacji. Oczywiście Krychowiak czy inni zawodnicy starają się, natomiast tutaj potrzebuje więcej zawodników, żeby dogrywali mu piłkę. Teraz jest ciekawa sytuacja, ponieważ obliczono, że Robert Lewandowski nie tylko świetnie strzela gole, ale też dużo pracuje dla drużyny, cofa się do tyłu, pracuje, przechodzi na boki, nie stoi tylko w samym po prostu polu karnym, ściąga uwagę obrońców, także jego praca tak naprawdę dla drużyny, ona jest nieoceniona, tak? Ona jest nieoceniona, jego wkład jest nieoceniony, nie tylko samo zdobywanie goli, ale też no tutaj praktycznie praca dla całej drużyny, tak? W momencie, kiedy Robert Lewandowski schodzi gdzieś na bok, ściąga uwagę dwóch, trzech obrońców, w tym czasie na przykład Kingsley Coman czy Gnabry może strzelić gola, tak? Taka sytuacja była chociażby ostatnio w meczu Bayernu Monachium z Borussią Dortmund, gdzie Robert Lewandowski nie trafił w piłkę, wszyscy obrońcy praktycznie kryli Roberta Lewandowskiego, a Gnabry był na czystej pozycji i strzelił z tego gola, tak? Czyli tak naprawdę pech Roberta Lewandowskiego, a z drugiej strony ściągnięcie uwagi właśnie obrońców, tak? Bo on bardzo mocno rezonuje. No, tutaj Krystian Bielik mówił, że nie widział jeszcze nigdy takiego napastnika, który by tak często mylił obrońców, tak? Robert Lewandowski jak tak na takim radarze, on sobie spowolnie, powoli drepcze w polu przeciwnika, tak? Nie stoi przy obrońcach, gubi ich cały czas. No i rzeczywiście później to się okazuje, że skuteczne, bo zdobywa potem gole, tak? No a to jest naprawdę sztuka, no bo pamiętajmy, że tyle lat, praktycznie tyle sezonów w Bundeslidze, to ci przeciwnicy są świetnie przygotowani na Roberta Lewandowskiego, tak, żeby tutaj go pokonać. Czasami próbują siłą, Często nieczysto, taki zawodnik jest na przykład Abraham z Eintrachtu Frankfurt. O Jezu, to Robert Lewandowski nieraz miał z nim na pieńku. Nawet tam już chciał do pyskówki, bo dochodziło nawet po meczu, bo bardzo mu się podobało właśnie, jak Abraham go zatrzymywał. Natomiast ostatecznie później Robert Lewandowski wszystkich przeciwników kara bramkami, golami, tak. Tak samo było w Borussii Dortmund, gdzie tam był zatrzymywany przez jednego z obrońców, tam uderzył go w szyję, czy nawet twarz, miał później taką czerwoną taką, tak, skórę, widać, że dostał jakiegoś płaskiego, oczywiście obrońca powiedział, że to w ferworze walki, natomiast <laughs> później Robert Lewandowski odwdzięczył się dwoma bramkami, tak, dla Bayernu Monachium przeciwko Borussii Dortmund, także tak zawsze to się skończy. Zawsze Robert Lewandowski pokonuje przeciwników poniżej golami, tak, na końcu. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na temat sądzicie. Trzymajcie się.